Co? Nie zdążyłem. A żałuję.
Dzień dobry. Witam gorąco na konferencji po meczu rundy przedwstępnej Pucharu Polski Chojniczanka Chojnice Jarota Jarocin. Po 90 minutach wynik 2-2, gole dla Jaroty Hubert Nawrocki oraz Łukasz Białożyt. Dla Chojniczanki bramki Tomasza Bejuka i Mateusza Dziubka. Później dogrywka zakończona wynikiem 0-0. Konkurs rzutów karnych. Tutaj zwycięstwo Chojniczanki 5-4. Jedyny niestrzelony karny obroniony przez Macieja Krakowiaka. Nie strzelił go Łukasz Białożyt. Trenerowie obu drużyn. Po mojej prawej stronie pan Janusz Niedźwiedź, trener Jaroty Jarocin. Po mojej lewej stronie trener Chojniczanki Mariusz Pawlak. I oczywiście jako pierwszy głos proszę o zabranie głosu trenera gości.
Dziękuję. Pozytywy z tego meczu. Do 70. minuty graliśmy naprawdę dobrze. Mieliśmy dwie bramki przewagi. Bardzo ambitna, charakterna gra mojego zespołu. W dogrywce, mimo iż przez 120 minut graliśmy w 11, ponieważ nie było zmian, a jeszcze w końcówce w 10, ponieważ w 119 minucie Hubert Oczkowski dostał czerwoną kartkę. Potrafiliśmy ten wynik utrzymać do końca. I tylko jeden minus to brak awansu. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Trener gospodarzy Mariusz Pawlak.
Znaczy ja bym tak podzielił ten dzisiejsze spotkanie, znaczy dwie połowy. Pierwszą to w szatni w przerwie powiedziałem swoim zawodnikom, wiedząc, że oczywiście zbieraliśmy się dosyć długo, ale to wyglądało tak, jakbyśmy przyjechali jakimś takim starym PKS-em, wysiedli, wyszli tutaj na pierwszy raz na boisko i próbowali coś przeciwnikowi przeszkodzić. Znaczy ja wiem, że ostatnio właśnie trenowaliśmy bardzo ciężko, tak? I zespół szybkościowo przede wszystkim wyglądał nie najlepiej. Natomiast ja mówię, ja nie przygotowuję pod puchar, przygotowuję zespół pod ligę. Ta końcówka od 70, tutaj co trener powiedział, czy od 75, no było widać, że moi zawodnicy nawet do 120 już, nawet na tym etapie, kiedy my tu się zbieramy, wytrzymują, tak? Wytrzymują.
Byli nabiegani. Ja tutaj mówię pod kątem tego, że te treningi niektórych zawodników, niektórzy trenowali dosyć mocno, niektórzy przyjechali z wakacji. Ciężko to na dzień dzisiejszy wszystko zebrać. Próbuję tutaj, żebyśmy byli w najbliższych dniach już gdzieś tam na tym samym etapie. Także no, pozytyw, awansowaliśmy dalej. Następny mecz prawdopodobnie, nie znam wyniku, w Suwałkach czeka nas na pewno też długa podróż, ale pojedziemy tam już na pewno bardziej nastawieni na to, żeby znowu przejść następną rundę i zrobić niespodziankę tutaj dla kibiców, żeby przyjechała drużyna pierwszoligowa.
Na pewno.
Myślę, że warto w pucharze też gdzieś tam zaistnieć i pokazać się. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Proszę o pytanie.
Mam pytanie do trenera Chojniczanki. Taki mecz prawdopodobnie może pomóc w zbudowaniu atmosfery i tego wszystkiego, no bo dzisiaj było widać ostatni kwadrans, no niesamowita walka, serce. Tak jak pan mówi, no umiejętności to czy tam szybkość to jeszcze przyjdzie, tak?
Znaczy przygotowanie, tak? Każdy jest w innym etapie.
Ale było widać tutaj już to serce.
Znaczy ja wierzę w to, że tą drużynę będzie cechować takie właśnie, mówię, nawet jakiś mecz przegramy, to ci zawodnicy będą dawać siebie maksa, chociaż nawet gdzie przegrywaliśmy 0-2, czyli i ja sobie zdaję z tego sprawę, tak? To byłem już w miarę przygotowany, że kibice są bardzo wymagający. Natomiast ja swoich zawodników uczuliłem, żeby wyłączyli się z tego, żeby grali swoje, starali się, walczyli jeden za drugiego. Nie zawsze to przyniesie skutek, ale jeśli będą w to wierzyć, to w większości meczy będą wygrywać.
Czy zgolenie zarostu przyniosło dzisiaj szczęście?
Miejmy nadzieję, ale no, nie pamiętam, kiedy ja pierwszy raz się od chyba 2 czy 3 lat ogoliłem, tak? I to zawsze gdzieś tam lekki zarost był. Zobaczymy, będę myślał nad tym.
Czy jeszcze jakieś pytania?
Że piłka nożna była taka łatwa i od zarostu zależały wyniki.
A byłbym trenerem, nie? Wtedy.
Nie zauważyłem.
Chyba wszystko, tak?
Wszystko. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Do widzenia.
Dziękujemy.
Dzięki.
Dzięki.
No, spotykamy się.